Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na kolejny odcinek związany z metodą sylabową. Dzisiaj będziemy czytać i pisać, a bohaterką naszego spotkania będzie sylaba ga. Sylabę tę będziemy odczytywać zarówno w sylabach, jak i wyrazach, a także zdaniach wyrazowo-obrazkowych. Sylabę tę będziemy również zapisywać dwoma sposobami. Będziemy również pisać wyrazy z tą sylabą. Jeśli jesteście gotowi, to like, czyli łapka w górę i rozpoczynamy nasz trening. Sylabę ga możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Albo za pomocą małej, albo wielką literą. Bez względu na to, czy zapiszemy ją małą czy wielką literą, brzmi po prostu ga. Jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą ga? Tych wyrazów jest bardzo wiele. Nasze przykłady to ganek, garaż i gasi. Popatrzcie, że zarówno ganek, garaż i wyraz gasi są to wyrazy dwusylabowe. Dlatego proponuję, żebyśmy teraz wyklaskiwali sylaby w poszczególnych wyrazach. Zacznijmy od wyrazu ganek. Gotowi? Ganek. A teraz garaż. Garaż. Tym razem gasi. Gasi. A czy sylaba ga jest również spotykana w dłuższych wyrazach? Oczywiście. Przykładami niech będzie wyraz gazeta i gazela. Zauważcie, że zarówno gazeta, jak i gazela to wyrazy trzysylabowe. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy od wyrazu gazeta. Gazeta. A teraz gazela. Gazela. A dłuższe wyrazy? Na przykład galaretka. Cztery sylaby. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie galaretka. Ga, la, ret, ka. Czy sylabę ga możemy spotkać tylko na początku wyrazów? Skądże znowu? Równie dobrze może znaleźć się na końcu wyrazów. Popatrzcie na przykłady. Droga, struga. Zarówno droga, jak i struga to wyrazy dwusylabowe. Wyklaszczmy ich sylaby. Najpierw zacznijmy od wyrazu droga. Droga. A teraz struga. Struga.
Inne przykłady? Na przykład wyraz biega albo noga. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy od wyrazu biega. Biega. A teraz noga. Noga. A dłuższe wyrazy? Proszę bardzo. Może papuga. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie papuga. Pa-pu-ga. Sylabę ga możemy zapisać również wielką literą. Dzieje się tak, gdy musimy użyć jej do zapisu imion. Ta dziewczynka ma na imię Gabrysia, a zdrobniale Gabi. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie w imieniu Gabrysia. Gabrysia. Tym razem wyklaszczmy sylaby w jej zdrobnieniu imienia, czyli Gabi. Gabi. A teraz odpowiedzcie na pytanie, co to za wyraz? Składa się z dwóch sylab, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba ga, a drugą sylaba da. To gada. Gada. Gada, czyli mówi i mówi, mówi i mówi, mówi i mówi, rozmawia i rozmawia przez pełne, długie minuty, a może nawet godziny. Ona gada. A co to za wyraz? Zbudowany jest z dwóch sylab, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba ga, a drugą sylabą jest sylaba ma. To gama, czyli gama. Gama to szereg dźwięków ułożonych według ustalonych reguł. Popularną gamą jest z pewnością ta gama, którą znacie, czyli do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Prawda, że jest znana? A co to za wyraz, który zbudowany jest z dwóch sylab? Jego pierwszą sylabą jest sylaba ga, a drugą sylaba la. To gala. Gala, czyli uroczystość z udziałem oficjalnych gości. Można powiedzieć także uroczyste, oficjalne przyjęcie. A co to za wyraz? Jego pierwszą sylabą jest sylaba wa, a drugą sylabą jest sylaba ga. To waga, czyli waga. A co to za wyraz? Pierwszą jego sylabą jest sylaba sa, a drugą sylaba ga. To saga. Saga. Saga to wielotomowa powieść lub serial o dziejach jakiejś rodziny lub bohatera.
Tym razem rebus. Ciekawa jestem, czy uda Wam się go rozwiązać. Do sylaby ga jest dodana mapa, ale sylaba ma została skreślona. Rozwiązaniem rebusu jest gapa. Gapa, czyli osoba mało spostrzegawcza. I kolejny rebus. Tym razem do sylaby ga mamy dodać wyraz fala, ale w wyrazie tym skreślona jest sylaba la. Rozwiązaniem rebusu jest gafa, czyli jakaś niefortunna pomyłka. Tym razem zapraszam Was do odczytywania sylab i wyrazów. Zacznijmy od tych zapisanych kolorem białym. Ga, sa, fa, ga, ma, la, fa, pa, ła, ga, ra, ka. Teraz odczytajmy sylaby zapisane na żółto. Ga, pa, wa, ga, ga, ma, ga, da, pa, da, sa, ga. A teraz odczytajmy wyrazy zapisane niebieskim kolorem. Gada, gama, gafa, saga, gala, waga, gapa, sama. Proponuję odczytać raz jeszcze, ale w przyspieszonym tempie. Zacznijmy od sylab zapisanych na biało. Gotowi? Start. Ga, sa, fa, ga, ma, la, fa, pa, ła, ga, ra, ka. Teraz w szybszym tempie odczytajmy sylaby zapisane na żółto. Ga, pa, wa, ga, ga, ma, ga, da, pa, da, sa, ga. A teraz w szybszym tempie odczytajmy wyrazy zapisane niebieskim kolorem. Start! Gada, gama, gafa, saga, gala, waga, gapa, sama. Tym razem zapraszam Was do odczytywania zdań. Są to zdania wyrazowo-obrazkowe. Pierwsze zdanie. Agata gada. Gada, czyli mówi i mówi, rozmawia i rozmawia, tym razem przez telefon. Raz jeszcze przeczytajmy to zdanie. Agata gada. Drugie zdanie. Ta waga ma, i są pokazane strzałkami, jej szalki. Szalki, czyli miejsca, w których można położyć ważone przedmioty i możemy to zdanie odczytać jako ta waga ma szalki albo szale.
I ostatnie zdanie. A ta waga ma wskazówkę, która pokazuje, ile waży ktoś lub coś. Przeczytajmy raz jeszcze te trzy zdania. Agata gada. Ta waga ma szalki. A ta waga ma wskazówkę. Sylaba ga składa się z dwóch liter. Z litery, którą w alfabecie nazywamy G, a wymawiamy krótko G, oraz z litery A. Dodane do siebie, połączone ze sobą te dwie litery G i litera A dają nam sylabę ga. Sylabę ga możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Albo małą, albo wielką literą. Pora zatem zapoznać się z prawidłowym zapisem małej i wielkiej litery G. Pismem szkolnym elementarzowym zapraszam. Oto litera G. Zarówno mała, jak i wielka litera G są literami drukowanymi. Popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisywać małą i wielką literę G. Mała litera G i wielka litera G. Zaprezentuję Wam teraz, w jaki sposób napisać sylabę ga. Rozpoczynamy małą literą G, którą zapisuję w ten sposób, że kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, następnie nie odrywając ręki, dołączam laseczkę, która zjeżdża na dół, zawija się w pętelkę i tak prezentuje się pierwsza litera sylaby ga, czyli litera G. Teraz po oderwaniu ręki dołączam do litery G literę A. Jak widzicie, zapisuję ją bez odrywania ręki, zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Raz jeszcze zaprezentuję. Jest to pierwszy sposób zapisu sylaby G, sylaby ga. Zaczynam od litery G, odrywam rękę i dołączam literę A.
A teraz pokażę Wam drugi sposób zapisu sylaby ga. Kreślę literę G w taki sam sposób jak poprzednio, bez odrywania ręki. I teraz nie odrywam ręki do zapisu litery A, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Odrywam rękę do laseczki, którą dołączam do kółeczka. Raz jeszcze pokażę. A więc litera G i po jej zapisie nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i po oderwaniu ręki dołączam laseczkę. I tak przedstawiają się dwa sposoby zapisu sylaby ga zapisanej małą literą. Tym razem zaprezentuję Wam zapis sylaby ga, ale zapisanej wielką literą. Zaczynam od kreślenia wielkiej litery G. Zaczynam kreślić takie półkole, które przechodzi przez dwa pola, pole górne i pole środkowe, czyli właściwe. Następnie zjeżdżam w dół laseczka, którą zawijam jako pętelkę. I teraz do wielkiej litery G dołączam literę A, którą zapisuję bez odrywania ręki, zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Raz jeszcze pokażę. A więc wielka litera G. Odrywam rękę do litery A, którą ładnie dołączam i tak powstała sylaba ga. Istnieje jednak drugi sposób zapisu tej sylaby, który teraz zaprezentuję, a więc zaczynam zapis wielką literą G, którą zapisuję tak, jak nakazuje mi kierunek jej zapisu. Następnie dołączam kółeczko bez odrywania ręki, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i jak widzieliście, dołączyłam laseczkę. Raz jeszcze pokażę. Wielka litera G, bez odrywania ręki i bez odrywania ręki dołączam kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i odrywam rękę, aby dołączyć laseczkę. I tak wyglądają dwa sposoby zapisu sylaby ga zapisanej wielką literą. Teraz przedstawię Wam zapis wyrazu gafa. Zaczynam zapis sylabą ga, a więc kreślę literę G, odrywam rękę do zapisu litery A, następnie nie odrywam ręki, tylko od razu kreślę literę F, odrywam rękę do uśmiechu tak zwanego i ładnie do litery F dołączam drugą literę, kolejną literę A, tak? I mamy dwie sylaby ga, fa, czyli wyraz gafa. Jak widzieliście, do każdej, prawie każdej litery oderwałam rękę. Połączenie było przy zapisie A i F, no ale do uśmiechu oderwałam rękę. Pokażę Wam teraz Drugi sposób zapisu sylaby wyrazu gafa, zbudowanego oczywiście z dwóch sylab. Zaczynam od litery G i teraz nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Teraz oderwałam rękę, dołączam laseczkę i po laseczce. Jak widzicie, nie odrywam ręki, tylko od razu kreślę literę F. Tutaj ten element poprzeczny oczywiście musiałam oderwać rękę i popatrzcie, nie oderwałam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. I tak wyglądają dwa sposoby zapisu wyrazu gafa. Wy wybieracie ten sposób, który jest dla Was łatwiejszy w zapisie. Tym razem mam do zapisu wyraz gapa, ale jak widzicie, wyraz ten jest zapisany wielką literą. A więc rozpoczynam zapis wielkiej litery G. Po jej zapisie oderwałam rękę, dołączam literę A, kierunek zgodny z jej kierunkiem zapisu. Od litery A od razu zapisuję literę P. Jak widzieliście, nie oderwałam ręki i odrywam rękę do A, którą to literę zapisuję bez odrywania ręki. To był pierwszy sposób zapisu, a teraz przedstawię Wam drugi sposób zapisu tego wyrazu. Zaczynam wielką literą G i teraz po jej zapisie nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, odrywam rękę do laseczki, dołączam laseczkę, od laseczki od razu litera P bez odrywania ręki. Moja litera P ma otwarty brzuszek. I teraz popatrzcie, po zapisie litery P nie oderwałam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, oderwałam rękę i dołączam laseczkę. I tak wygląda drugi sposób zapisu wyrazu gapa. Wy wybieracie ten, który nie sprawia Wam kłopotów i jest łatwiejszy dla Was w zapisie. Teraz przedstawię Wam zapis wyrazu waga. Zaczynam od litery W, którą kreślę nie odrywając ręki. Po zapisie tej litery oderwałam rękę i dołączam literę A. Już mam pierwszą sylabę wa. Oderwałam rękę do kolejnej litery, czyli do litery G, którą kreślę zgodnie z kierunkiem jej zapisu. Oderwałam rękę do litery A i literę A również zapisuję zgodnie z jej kierunkiem zapisu i nie odrywając ręki. Jak widzieliście, ten wyraz zapisałam w ten sposób, że przy każdej literze oderwałam rękę. A teraz pokażę Wam drugi sposób zapisu.
Popatrzcie, zaczynam literą OW, tak samo jak poprzednio. I teraz po zapisie tej litery nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Odrywam rękę do laseczki, dołączam laseczkę i po laseczce również nie odrywam ręki, tylko kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Dołączam laseczkę z pętelką i później, nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i odrywam rękę i dołączam laseczkę. I tak wyglądają dwa sposoby zapisu wyrazu waga, a Wy wybieracie ten, który dla Was jest łatwiejszy i nie sprawia problemów.
Moi drodzy, myślę, że dzisiejszy trening, mimo iż był długi, nie wyczerpał Was zanadto i przebiegł Wam w sposób miły i przyjemny. Jeśli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionej łapki do góry. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce podczas kolejnego odcinka i spotkania z nową sylabą. Pa, buziaki, hej!